Pęk, pęk, pęk. Warsaw trip, fishing trip. Lecimy po grubego zeda. Będzie po prostu taki wielki, taki wielki Maciek złowi.
I gruby jak ja.
Maciek złowi. Daj moją wędkę, chłopie. O, proszę, dziękuję bardzo. I lecimy, kurwa. Oh yeah. O panie, o panie. Co tu się wyczynia? Co tu się wyczynia? Ale otwieranie.
Ale kurczę.
Na zajebistym kamieniu.
Tak.
Słuchajcie, warszawska Wiseła czeka już tutaj, pod nami. Sandacze wielkie. No. To ja lecę złowić rybę. Dzisiaj polowanie na sandacza z opadu. Liczymy na wielkie sztuki. Wiem, że tu są. Muszą tutaj być. W końcu królowa polskich rzek. Wiadomo, zerwę dzisiaj milion razy, ale będzie warto. Dla takiej ryby, jaka tutaj dzisiaj wyjedzie. O matko. Leszcza tutaj brak. Trzeba lecieć tam, gdzie leszcz jest.
Ale afera.
Leszcza tu brak, stary. Idziemy na główkę. Siedzi?
Nie.
Co ty gadasz?
Pierdzielę.
Chłopie.
Brałem.
Ale ci strzelił. Hasz jakiś wiszący. Ty, mam rybę. Mam rybę. Poszła, poszła. Była ryba, chłopie. Za słabo go zaciąłem. Ale jest tutaj, faktycznie.
Walczył normalnie skurczysyn. A nie, ty! Łuska! Podhaczyłem. Jest! Dobry znak. Chuj dobry znak, stary. Mamy ławicę leszcza.
Ty. O, dobry znak, no.
Albo czegoś innego, ale duża łuska.
Nie, no. Nie wiem, taka boleniowa trochę.
Duża łuska. Poczułem tą rybę, stary. Był pierwszy kontakt.
No.
Ale z braniem tutaj jest ciężko mi do wyczucia.
Tak.
Albo z tym, co się dzieje, bo tam cały czas coś napierdziela w tą. Ale jest prąd wsteczny, jest ten, możemy piłować w tym miejscu przez cały dzień, stary.
No. Mówię ci, ryba była.
Stary, no musi coś tutaj być, no dawaj.
Podniosłem ją. Oho.
Trzeba wciąć mocno.
Fluorokarbon mam draśnięty aż, ty.
To szczupak.
Główki. Patrz, fluorokarbon.
Czekaj, odsuń się, bo zaraz będę zacinał.
<laughs> Mówisz? Nie wiem, dziwnie, nie czuję tej rzeki jeszcze, nie te.
Siedzi. Siedzi.
O, w dupę, stary!
Poszło.
Kurwa!
Chyba znowu za grzbiet albo bok. Bankowo mi się wydaje nawet. No, znowu.
Co ty gadasz?
Łuska. Dwie. Story, one są wielkie.
No wielkie, to jak idzie, człowieku? I w miejscu.
Dobrze. Mamy takie, będzie drapieżnik dzisiaj.
Stary będzie tutaj, on tutaj będzie stary. Ale ja.
I mam coś mniejszego.
Tak?
Albo większego.
O kurwa! Siedzi! O kurwa, jakie wielkie!
Stary, mamy dublet.
Patrz!
Widzę, widzę. <laughs> Może masz suma. O, wpytę.
To jest!
Ale mam leszcza.
Ale ja też mam leszcza!
Stary. <laughs>
Patrz, jakiego ja mam!
Co ma mojego?
Patrz na mojego! No,
Ale mam kurde leszczora, no. Kapociaka. Stary.
ja pierdolę, stary, mam go! Patrz! Jeszcze większy!
Chłopie, chodź.
Ja nie, musisz mi pomóc, stary! Chodź, bo kołowrotek spróbowałem, kurwa. Chłopie, my tu zostajemy, mówimy leszcze. Kurwa, to sandacze wielkie będą. Patrz na tego skurwysyna.
Dawaj go, ale ma tarłową tą.
Ale zobacz, jaki wielki. Rekord leszcza. Uważaj. Weź wędę i daj mi łapę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Mój większy, no.
Twój większy.
Ale jaką wszedł, cały kij wielki. No musisz dać, bo...
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, jaki byk, ty!
Stary.
O kurwa, ty!
<laughs> Dobra, czekaj.
O!
Ja pierdzielę.
Czekaj, mam twoją żyłkę.
Patrz za ogon, za płetewkę.
Mój też za płetwę.
Ole jazda.
No słuchajcie, dublecik leszczowy.
Dublecik. Na jaskółeczkę się skusiło, proszę.
Takie kurwa kapociaki.
Mój ciutkę większy.
Maćka cały w wysypce tarłowej.
Wysypkę ma, no.
A mój zapięty jak
Ujo! O, krew mu leci już.
płetwy?
Nieźle.
Ale wysypany.
To on ma z kilogram, bity śmiało.
Jemy go?
Możemy. Możemy.
Nie, dobra, złapiemy ich jeszcze 10, stary.
O Jezu. Co za akcja, człowiek.
Lecą do wody.
Jakby się na spław, na grunt przyszli, to byśmy tak trochę złowili. Ja ci podam moje się.
Leć.
Trzymaj tego.
Leszczu.
Wyręcz mnie.
Dawaj.
Chociaż mogłem go zmierzyć, ale nie mam miarki nawet.
Wywalony. Chwilę tutaj stoją, ale już piona, stary.
Rzadka sprawa. Jakie leszcze!
<laughs> Nie spodziewałem się, że przeżyjemy taką akcję tutaj. Wypierdzielaj stąd, łopato.
Ale...
Wziąłeś kiedyś takiego leszcza, stary?
O.
<laughs> Nie w tą stronę, typie.
Nie.
Poszedł.
Ale pisi w łapie. Człowieku, nie umiem tego zawiązać. Nie widzę nic.
Ekstra! Ale będą ryby, Maćku? Jak przewidujesz?
Będą wielkie ryby. Leszcze.
Dzisiaj w pogoni za leszczem po raz kolejny.
Tak.
Miejscówka numer 2, tym razem nie rzeka Wisła, a rzeka Narew.
Marlboro Goldy do dyspozycji. W miękkiej paczuszce oczywiście.
Wszystko jest, czego trzeba. Zakładamy przynęty, lecimy po wielkie zandery.
A za kamieniem jakiś zaczep wielki. Jakąś żyłkę wyciągnąłem. Z gruncikiem cały zestaw. Rurka antysplątaniowa. Pyk.
Jak nabije to nie?
Muszę zwiększyć kaliber. Patrz. Coś kurde to było. Miałem branie.
Co ty gadasz?
100%. Miałem coś. Tutaj się krąży jakaś drobniczka.
Mówisz?
Ten kormoran tutaj siedział nie bez powodu.
Nie czuję palców.
A ja czuję doskonale. A nie mam nawet palców w rękawiczkach.
Ja już nie czuję.
Tak jest twoich rękawiczek są wojskowe rękawiczki właśnie.
Ale to nie wina rękawiczek. To wina moich palców.
Tak.
No tak, są przemrożone i to jest długotrwałe po prostu, rękawiczek,
Rozumiem, rozumiem.
No, jak jest minusowo, to jeszcze bardziej. Co jest?
To była ryba. Przejechałem po rybie. To nie było branie, przejechałem, stary. Tutaj siedzą. Ale nie siedzą blisko główki, tylko tam dalej. Rzucaj tam w lewo. Dobra, jeszcze tu wrócimy. Ale miałem, kurna. Rybowe, stary. Nie wiem, czy to było branie, czy najechałem na coś, ale od razu praktycznie jak wpadło. Siedzi coś, ale nie wiem, czy to ryba.
Co ty gadasz?
Coś chyba podniosłem. Leszcz!
Co ty gadasz? To ładny leszcz, ty. Nagrywanie masz?
Mam.
O kurwa, leszcz zajebał.
Ty, on chyba za mordę jest gdzieś w ogóle.
Co ty gadasz?
No patrz. Patrz, centralnie za mordę.
Co ty pierdolisz?
Stary. <laughs> Zaliczony leszczar za mordę, jaki ogromny.
Co ty gadasz? O kurwa. Leszczor za mordę, rękawice zdejmuję, czy nie? O, ale taki jak mój wczoraj, ty. Taki jak mój wczoraj, ty. Za mordę złapał. Ale nie, to...
Wypiął się, wypiął się, ale był za mordę, stary.
Za mordę.
Liczy się. <laughs>
Ej, chłopie, jaki leszczor.
Stary. <laughs> On jest ogromny.
Ja pierdolę.
Giga i wziął za mordę, normalnie za mordę.
Ja pierdzielę.
Ja kurna nie uznaję tego jako przyłów, stary. <laughs> Ja zrobiłem leszcza, który mi zaatakował z precyzją, kurna, w moją przynętę.
Ja pierdzielę.
Ja! <laughs> Taka łopata. Ja pierdzielę. Ale ogromny. Wziął prosto za mordę. Białą przynętę. Spro. Kurde, mój leszcz życiowy normalnie największy. Ja pierdzielę.
Człowiek.
Za mordę. Co, jemy go? On już nie jest z Wisły.
No.
Dawaj.
Siedź. Ładny.
Jest ryba u Macieja.
Ale ile, chłopie?
Może to sandał.
Może?
Ziom.
Chłopie!
Chodź tutaj.
Nie mogę.
Jak nie?
Stary, on jest tu.
Leszcz.
Leść?
Leszcz.
Ale potężny, co?
No, też jest niezły. Ten za bok już.
Zahaczył się tu, stary. Go trzeba...
Za płetwę. Ja już nie mogę dalej kroka stawić.
Co ty gadasz?
Pociągnij za żyłę.
Zerwie się. No, no, no.
Walczył jak powalone.
Ale słaby wypad. Jak go wziąłeś, stary?
Tutaj. O. <laughs> Ale ma dziób, stary. Ale ma dziób.
Ale Maciu.
Pierdzielone. Gdzie są nasze sandacze, stary? Gdzieś tutaj obok muszą być, no.
Nie wiem. Muszą być gdzieś.
Muszą być gdzieś obok, stary. Mamy tutaj takie piękne ryby. Tak walczące.
Już nie czuję rąk.
<laughs> Dawaj go.
A jak wywijał z hamulca w ogóle.
O, zgubił się.
<laughs> O nie.
Płynie do nas z powrotem.
Nie ta strona, kolego. Ty.
Czekaj, nie butem, bo ci jeszcze się zmoczy, także. On se pójdzie, tylko znajdzie drogę do wyjścia.
On myśli, że to brzeg chyba. Widzisz?
Aha. Ale spojrzał się do góry i pyk.
Ale ładny.
Ale piękny. <laughs>
A potem myślałem przez chwilę, że mógłby to być sandacz. Tak murował.
Poszedł w dół. Piona, chłopie. <laughs>
Wytarłem ręce przed chwilą.
Mistrzostwo świata, mistrzostwo. Są kapotniki i będą i sandacze. Leszczor wielki, kurde.
O chłopie!
Ale go złowił.
O człowieku!
Ale go złowił.
Człowieku!
Holuj to.
Patrz, co się dzieje!
Widzę.
Stary! On jest daleko w ogóle!
<laughs> Stary, ty nie możesz z nim nic zrobić. Ej, ściąga mnie.
No wiem, zostaw!
Muszę szybko ściągnąć.
Niech wie! Niech we... O! Ale idzie! O, ale frajda, nie no. Ale idzie. Idzie, idzie ładnie.
Za ogon.
Za tył!
Za ogon, dlatego tak idzie. Ole wielki. O kurwa, patrz, ten to jest wielki stary, zobacz.
Widzę go, stary.
O kurwa, jaki kaban. O człowieku. Nie, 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 nie.
Daj mu jeszcze, daj, on jeszcze je walczy, stary.
Ja wiem, stary.
Ja pierdzielę.
Jaki wielki.
Co to jest, stary?
O kurwa.
<laughs> Podnoś go, podnoś go.
Drugi.
Ale jest byk.
Ja go podnoszę już.
Ale bysior.
Ole pysiu.
Za ogon, kurna. Mamy 5 leszczy, słuchajcie. Na tym wypadzie.
Ale silny.
Taka łopata, kurna, jaka zabawa, no. Fan jak ja pierdzielę.
Ojeju, nie mogę.
On jest większy niż ten pierwszy.
Wiem, stary. Ale wielki. Dopiero co odgrzałem łapy.
<laughs>
Drugi rzut czy trzeci zrobiłem. I bam, kurna siedzi. Ale chłopie, dwa obroty korbką zrobiłem.
Złamał ci się hak, stary.
Co? Dwa obroty korbką zrobiłem, stary.
Dobra, tyle ponad flightem.
No takie 8 cm.
10, 10.
No 10. Kurde, zimno.
Ależ kurde łopata.
Ale łopata, no.
Opie ledwo jeden był wypuszczany, już drugi leci do wody. Ja cię kręcę. <laughs> Żółwior. <laughs> Zimno, co?
Jest dobrze.
Znowu mamy leszcze. No.
Jeszcze
Leszczowy wyjazd, nie pomyślałbym.
też nie. A ja miałem jedno branie takie podwójne, cyk, cyk. Jakby chciał to zjeść.
<laughs> Wsysał.
No.
One są głodne, bo one teraz duże muszą być, no. Wiesz, więc
Myślał, że to robak wielki.
dla nich taka przynęta to tam niam niam.
I zrobiłem tak. O, właśnie tak samo miałem i od razu siedział.
To był leszcz.
Tak, jasna sprawa.
Teraz też miałem drobnicę jakąś.
Kurczę, żeby ich tylko nie popłoszyć. Tak już mocno.
Wczoraj to my żeśmy te leszcze tak wrzucili do wody, jak wypuszczaliśmy.
No.
Myślę, że to zrobiło dużo. Kurde.
Może.
Ciekawe, czy spinningiści teraz łowią, kurde, nie wiem, z jakimiś hakami offsetowymi, <laughs> żeby nie łapać tych leszczy.
Ciekawe.
A na przykład póki sprawdzają miejscówkę, łowią z hakiem, a jak złowią leszcza, to zakładają offset i kurde, biorą tylko sandacze. Czy może nie ma sposobu na wyzbycie się leszczy na haku? I tak po prostu ludzie w tym okresie łowią leszcze na spinning, a pośród nich trafia się czasem szczupak i sandacz. Sekcja komentarzy jest dla was, słuchajcie. Jak robicie leszcze w grudniu? Jak robić leszcza w grudniu? W bambuko. Dawać, jestem ciekaw.
No i dobra. Tym leszczowym akcentem kończymy, słuchajcie, dzisiejszą wyprawę. Było zajebiście, uważam ten wypad za udany.
Dwa leszcze padły.
Dzisiaj udało się skusić 3 sztuki, nie jedną, Maćkowi dwie.
A nie dwie.
Wczoraj również 2 sztuki, zajebisty dublecik, żółwior Macieju.
No. Żółwior.
I kurna, subskrybujcie kanał, bo w nowym sezonie takie leszcze będą na feder, a podobnych rozmiarów, a nawet 2 razy większe, sandacze, szczupaki, okonie, sumy, co tylko chcecie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Trzymaj plecak do fury.
Także co, widzimy się w nowym roku.
Yo!
Yo!